Cześć, witam Was bardzo serdecznie w dwudziestym siódmym odcinku z serii Marketing Hero. Jeśli jesteś stałym bywalcem na tym kanale, to to jest odcinek, w którym mój głos lub moja twarz może trochę odbiegać od standardów, które znasz z poprzednich odcinków, a to dlatego, że zwyczajnie przez kilka ostatnich dni byłem dość mocno przeziębiony. Jednak to nie stoi na przeszkodzie, żebym chciał i mógł dostarczyć Wam kolejną dawkę merytorycznej wiedzy z zakresu marketingu i sprzedaży. Zatem o czym w dzisiejszym odcinku? Jeśli masz stronę internetową lub planujesz mieć stronę internetową, to ten odcinek jest dla Ciebie, ponieważ w ciągu ostatnich kilku miesięcy do mojej agencji marketingowej zgłosiło się wiele osób z prośbą o stworzenie lub dokonanie zmian na stronach, które już istniały. I okazuje się, że jest sporo błędów, które na takich stronach dość często występują. I nie trzeba jakoś super skomplikowanej wiedzy technicznej, żeby, żeby się ich pozbyć, żeby mieć ich świadomość i żeby w jakiś sposób ich unikać. W przypadku, kiedy już masz stronę, można je łatwo, szybko naprawić lub jeśli planujesz stworzyć stronę, uniknąć ich przy procesie tworzenia takiej strony internetowej. Jakie to są problemy i jakie rozwiązania na te problemy? O tym właśnie w dzisiejszym odcinku, więc jeśli temat stron internetowych Cię interesuje, koniecznie oglądaj ten odcinek do końca. Dla tych z Was, którzy na tym kanale są po raz pierwszy, ja nazywam się Paweł Szymków i na co dzień pomagam swoim klientom wdrażać sprawdzone strategie z zakresu marketingu i sprzedaży, tak żeby zwiększać zyski w ich firmach. Mam do Ciebie na początek jedną prośbę, pomóż mi w rozwoju tego kanału, będę super wdzięczny, jeśli już teraz zostawisz łapkę do góry pod tym wideo, a jeśli z jakiegoś powodu jeszcze tego nie robisz, zostaw subskrypcję, kliknij obok dzwoneczek, żeby w przyszłości być na bieżąco z materiałami, które będę publikował na tym kanale. Jestem za to mega wdzięczny, dziękuję każdemu, kto w poprzednim wideo w jakiś sposób chciał, wykazał chęć pomocy w rozwoju tego właśnie kanału. Jeśli mamy to za sobą, jedziemy z dzisiejszym odcinkiem. Wiele rzeczy, o których dzisiaj powiem, dla średnio zaawansowanych użytkowników może wydawać się oczywiste, ale dla takich też przygotowałem pewne wisienki na torcie, żebyście mogli zupdate'ować swoją wiedzę. Jednak z doświadczenia też obserwuję, że wiele rzeczy, które niby już są oczywiste, oklepane i wiele osób mówi tak, ja to wiem, to jednak w dalszym ciągu jako problem nie są rozwiązane, więc warto spojrzeć na to jeszcze raz i wziąć pod uwagę, co możemy z tym zrobić. Problem numer jeden to wielkość zdjęć na stronach internetowych. Coś, co w wielu miejscach, na, jak na przykład blogach internetowych jest opisane. Zadbaj o wielkość grafik na swojej stronie internetowej, zmniejsz je. I dlaczego to jest takie ważne? Po pierwsze, doświadczenia osób odwiedzających Twoją stronę internetową, żeby ta strona ładowała się szybko, żeby była łatwa do przeglądania. I drugi powód, większość przeglądarek, które odpowiadają za pozycjonowanie Twojej strony, prędkość Twojej strony bierze bardzo mocno pod uwagę jako wartość i zwiększenie Twojej pozycji. Więc są dwa powody. Użytkownika i Twojej z perspektywy tak zwanego S E O w wyszukiwaniu ta strona będzie znacznie na wyższej pozycji niż strony, które ładują się bardzo mozolnie i powoli.
Ale teraz jak możemy to zrobić? I teraz ci średnio zaawansowani użytkownicy wiedzą, że chociażby w programach graficznych jest nawet funkcja zapisz dla internetu, które zwykłe zdjęcie potrafią bez specjalnej utraty, utraty wizualnej na jakości zapisać w, na, w znacznie mniejszej wielkości. Dzieje się też tak dlatego, że często na przykład ktoś nawet zamówił profesjonalną sesję z fotografem, z najnowszej, najnowszym modelem lustrzanki i taki fotograf zrobił piękne zdjęcia. Wysyła je do klienta, czyli do ciebie, ty je pobierasz z internetu i ładujesz na swoją stronę internetową. I tu się pojawia kłopot, ponieważ kiedy pobierasz takie jedno zdjęcie, ono potrafi zajmować kilka, kilkanaście nawet megabajtów. Kiedy klikasz pobierz, ono na twój dysk twardy zapisuje się od kilku, kilkunastu, nawet do kilkudziesięciu sekund, w zależności oczywiście od wielkości i prędkości twojego internetu. I teraz sobie pomyśl, jeśli takich zdjęć na twojej stronie będzie kilka, to ile czasu przeglądarka potrzebuje, żeby załadować twoją stronę w całości? Więc dlatego tak istotne jest, żeby te zdjęcia zostały zmniejszone. Czy je pobierasz z banku zdjęć, skupujesz z licencją, czy to są zamówione u fotografa, warto zwrócić uwagę na to, żeby to zdjęcie nie zajmowało kilku, kilkunastu megabajtów, co najwyżej kilkaset kilobajtów. No i osoby średnio zaawansowane mówią, no tak, J P G czy P N G, tego typu formaty plików zapisane dla internetu zajmują znacznie mniej miejsca. Ale ja Wam dzisiaj chcę zaproponować sposób, który pozwala Wam pójść jeszcze krok dalej. Bo nowoczesna technologia plików, a dokładnie plik WebP, stworzony jakiś czas temu, już kilka lat temu przez Google'a, w tym roku stał się dopiero dość bardzo popularny z tego względu, że większość przeglądarek została jakby zaakceptowała ten format jako pełnoprawny format plików graficznych. I ten format pliku pozwoli Ci jeszcze bardziej zmniejszyć wielkość Twoich zdjęć. Nie będę skupiał się dzisiaj na tym, jak je generować, bo o tym można byłoby nagrać osobny odcinek, ale w trzech prostych krokach. Jeśli masz chociaż trochę doświadczenia z grafiką, to w większości programów graficznych już jest możliwość zapisania pliku jako WebP. Jeśli jeszcze nie ma, to prawdopodobnie musisz zrobić update swojego oprogramowania lub zainstalować jakiś dodatek, jakąś wtyczkę do tego oprogramowania. To jest sposób numer, numer jeden dla średnio zaawansowanych. Dla totalnych laików są rozwiązania online. Jeśli w wyszukiwarce wpiszesz na przykład J P E G, P N G do WebP, to wyskoczy Ci narzędzie, gdzie tak naprawdę w kilku kliknięciach masz problem rozwiązany, bo ładujesz folder ze swoimi zdjęciami, on się konwertuje z automatu i pobierasz już w formacie WebP i ten WebP wgrywasz na swoją stronę internetową. I trzeci sposób to na przykład jeśli masz stronę na WordPressie, na różnego rodzaju tak zwanych e, otwartych systemach, też są rozwiązania takie jak wtyczki, gdzie jednym kliknięciem jesteś w stanie wszystkie swoje już załadowane pliki przekonwertować na pliki typu WebP. I zachęcam, Twoja strona będzie działać znacznie szybciej, co polepszy doświadczenia Twoich, Twoich odwiedzających Twoją stronę, ale także będzie miało to znaczący wpływ na poprawę w wynikach wyszukiwania. Więc dlatego warto. I jeśli mam Cię jeszcze w jakiś sposób przekonać, żeby to zrobić, to ostatnia firma, dla której robiliśmy tego typu usługę, Na ich stronie samo zmniejszenie plików do mniejszego rozmiaru i do zapisa- poprzez zapisanie ich do formatu WebP pozwoliło na zaoszczędzenie dwa gigabajty miejsca, co naprawdę jest imponującą, imponującą liczbą, więc tym bardziej zachęcam Cię, żebyś to zrobił. Mniejsze pliki poprzez zapisanie do WebP daje naprawdę dużo korzyści. Więc problem pierwszy rozwiązany. Kolejny problem również dotyczy zdjęć na Twojej stronie internetowej, a mianowicie chodzi o brak tytułów i tak zwanych altów, czyli alternative text w Twoich zdjęciach, które władujesz, wgrywasz na stronę internetową. Dzieje się tak bardzo podob- z podobnego powodu, jak w przypadku konwersji z J P G ów czy P N G na WebP albo dużych rozmiarów plików. Kupiłeś zdjęcie w banku zdjęć, dostałeś je od fotografa, fotograf ich nie posegregował, bo przecież nie wiedział, gdzie będziesz i w jakim celu ich używać, więc prawdopodobnie tytuły zdjęć wygenerował jego aparat, więc często dzieje się tak, że takie zdjęcie, które otrzymałeś, nazywa się D S C zero zero trzydzieści sześć, trzydzieści siedem trzy i tak dalej. Albo jeśli pobrałeś z banku zdjęć, to prawdopodobnie początek nazwy tego zdjęcia to jest nazwa banku zdjęć, z którego zdjęcie zostało pobrane. I teraz dlaczego warto zmienić tytuł zdjęcia i tak zwany alternative text? Powody są dwa. Główny powód to oczywiście kwestia wyszukiwania, pozycji w wyszukiwarkach, ponieważ wyszukiwarka nie wchodzi na Twoją stronę tak jak człowiek i mówi: wow, ładna strona, uśmiechnięta kobieta. On bardziej patrzy, jak to zdjęcie, które tam się wyświetla, się nazywa i jaki ma alternatywny tekst. Druga, drugi powód to tak już bardziej, bardziej pod względem użytkownika. Ktoś otwiera Twoją stronę na w telefonie komórkowym, akurat zmniejszył mu się zasięg, nie załadowały mu się zdjęcia i w takim przypadku bardzo często dzieje się, że wyświetla się mała ikonka i tytuł tego zdjęcia lub alternative text, czyli właśnie ten alt, w zależności od tego, jakie masz ustawienia na stronie. I teraz dużo łatwiej będzie mu zrozumieć, co powinno być w tym miejscu, jeśli tam użyjesz odpowiedniego tytułu, czy opisu, czy tagu, niż jeśli będzie tam D S C zero zero trzydzieści sześć. Więc naprawdę warto to robić. I znowu sposoby są trzy. Jeśli jesteś grafikiem, trochę ogarniasz grafikę, chcesz ogarniać grafikę, to łatwo to znajdziesz w większości programów graficznych poprzez edycję tak zwanych parametrów zdjęcia. Jesteś w stanie to dodać, tak zwane tagi i opisy. Jeśli nie, są też narzędzia, które robią to hurtowo, czyli wgrywasz folder i dodajesz tak, czego nie do końca zalecam z tego względu, że no nie chcemy robić tego hurtowo. My chcemy, żeby każde zdjęcie było indywidualne, żeby miało swój indywidualny opis, żeby miało swój indywidualny alt. Bo jeśli szukasz jakiegoś zdjęcia w internecie, to prawdopodobnie wpisujesz konkretne hasło. Wpisujesz buty, wpisujesz ślub, wpisujesz stal, wpisujesz panel fotowoltaiczny. Nie wpisujesz D S C zero zero trzydzieści sześć czy nazwę konkretnego banku zdjęć. Dlatego to weź pod uwagę. Jeśli ty się tak zachowujesz w internecie, to inni użytkownicy również. Więc ty jako dostarczyciel treści, wiedzy, produktów zrób tak, żeby łatwiej było po prostu w internecie je znaleźć. No i trzecim, najprostszym sposobem, jeśli używasz jakiegoś otwartego C M S-a, czyli typu WordPress, PrestaShop, Magento, to bardzo często przy wgrywaniu pliku do Twojej strony internetowej, zaraz po wgraniu pojawi się właśnie opcja, jaki link ma być do tego pliku, jaki ma być tytuł tego pliku i jaki ma być alt. I to warto robić, to zajmuje trochę więcej czasu, przez co często ktoś po prostu to odpuszcza, ale to jest bardzo często spotykany problem, który okazuje się, że robi dużą różnicę później między dwoma podobnymi firmami w-, z konkurencji, a jednak z jakiegoś powodu coś, co nie widać na pierwszy rzut oka na stronie głównej, gdzieś tam głębiej wpływa na pozycję strony w wyszukiwarkach. Więc zadbaj, żeby Twoje zdjęcia, które wgrywasz na stronę internetową, miały tytuły i alty, czyli alternatywne teksty. Problem drugi rozwiązany. Kolejny problem dotyczy nagłówków na Twojej stronie, czyli takich wytłuszczonych tekstów, które często chcemy w jakiś sposób wyróżnić, czy to na głównym banerze, czy zaraz pod spodem. To, co wszystko piszemy większymi literami na stronie, bo wydaje nam się ważne. I to są bardzo często teksty dla wszystkich, czyli dla nikogo. Dlaczego o tym mówię? Przeczytam Wam trzy przykłady i to są przykłady, które wziąłem bezpośrednio ze stron internetowych firm, które albo obserwuję, albo znam, albo w jakiś sposób już pracowałem i coś zmieniliśmy. I to przykłady dosłownie, słowo w słowo. Gwarantujemy świetną jakość i wsparcie wykwalifikowanego personelu. To jest przykład numer jeden. Przykład numer dwa. Mamy kompleksową ofertę i ponadprzeciętną jakość. Przykład numer dwa. Powiedzcie mi, z jakiej jest branży, jaki produkt oni oferują. Przykład numer trzy. Dostarczamy innowacyjne rozwiązania w świetnej cenie. Wszystko brzmi logicznie. Wszystko brzmi fajnie, ale nie mówi tak naprawdę nic. Bo każda firma, która chce pozyskać klienta, każda firma, która chce w jakiś sposób się rozwijać, przecież nie powie, nie, u nas nie dostaniesz najwyższej jakości, u nas nie masz świetnej ceny. Nie, to jest oczywiste, że każdy chce to dostarczyć. Ty, tworząc swoje nagłówki, musisz skupić się na tym, jaki jest problem lub wyzwanie twoich odbiorców i jak ty, twoja usługa, twój produkt jest w stanie nieść korzyści w oparciu o to. I tak twórz nagłówki, żeby do nich w ten sposób docierać. Bo jeśli będziesz miał nagłówki na stronie, nagłówki dla tych z Was, którzy są troszeczkę bardziej zaawansowani, typu H jeden, czyli najwyższego, najwyższej wartości, będą tego typu, to one nic nie wnoszą. O, skończąc oglądać, oglądać to wideo, wpisz sobie gwarantujemy najwyższą jakość w wyszukiwarce Google. Otrzymasz dwadzieścia, ponad dwadzieścia pięć milionów wyników, rezultatów. Czyli nie ma sensu konkurować na tego typu słowa kluczowe gwarantujemy najwyższą jakość. Daj konkret, co ty, co ty dostarczasz, co oferujesz, co jest twoją, twoją usługą, co jest twoim produktem. Bo przykład z życia wzięty całkiem niedawno, przerabialiśmy stronę dla pewnej firmy sprzątającej z Wielkiej Brytanii. Duża firma sprzątająca. Bardzo fajnie prospektująca. Ale ktoś im zrobił stronę, bo chcieli zaoszczędzić i przychodzą później do nas Żebyśmy to poprawili. I pierwszą rzeczą, która była do poprawy, która wręcz mnie zaskoczyła, na stronie firmy sprzątającej w Anglii nie było ani razu użyte słowo cleaning, czyli sprzątanie. Było oczywiście właśnie, że najwyższa jakość, że zawsze na czas, że świetne stawki, ceny, zaufany personel. Ale tego typu słowa pasują do każdej branży. Trzy przykłady, które dzisiaj przeczytałem, prawdopodobnie pasują też do Twojej branży, bo też chcesz dawać innowacyjną jakość, świetną ofertę, najlepsze ceny, gwarancję zaufania, ale Ty musisz skupić się na konkretnych problemach swoich odbiorców i tak też twórz nagłówki do swoich artykułów, do swoich treści i do informacji, których przekazu- które przekazujesz na stronie do odbiorców Twoich produktów i usług. Także problem numer trzy. Niedopasowane nagłówki do, dla wszystkich, czyli dla, dla nikogo. A Ty masz zrobić takie, żeby one były dla konkretnej grupy, grupy Twoich odbiorców. Problem numer trzy rozwiązany. Kolejny punkt na naszej liście wiąże się trochę z tymi nagłówkami, żeby były unikalne, żeby były niepowtarzalne, żeby nie były takie jak do wszystkich, tylko były te właśnie dopasowane do Twojej grupy docelowej, mówiące o potrzebach, o, o korzyściach płynących. I teraz kolejny problem, który obserwuję, dotyczy całej treści na Twojej stronie, czyli tak zwanego kontentu. Było więcej o tym w odcinku o kontencie, o content marketingu, ale tu chcę przestrzec Cię przed pewnym problemem, pewnym błędem, który popełnia spora grupa, grupa osób. Bo często, kiedy ktoś przychodzi do naszej agencji, pyta, mówi: Paweł, ja bym potrzebował, żebyście zrobili nam stronę internetową. Więc my oczywiście robimy małą ankietę i zadajemy takie pytanie, czy content, czyli treści, mamy stworzyć my, zająć się copywritingiem i go dostarczyć jako produkt, czy wy, jako firma, dostarczycie nam gotowe teksty na stronę. Czasem zdarza się tak, że ktoś chcąc zaoszczędzić, mówi: dobra, to my dostarczymy wam tekst. Oczywiście mija wyznaczony okres czasu, nie ma tych tekstów, bardzo często się zdarza, że ich po prostu nie ma. Jest tłumaczenie, które jest standardem, nie mieliśmy czasu, dużo pracy, co ja oczywiście rozumiem, więc wtedy pojawia się pewien duży błąd, bo taka firma, osoba decyzyjna w tej firmie wysyła nam maila, mówi: sorry, nie daliśmy rady tego napisać, tu macie linki do pięciu konkurencyjnych firm, skopiujcie od nich, tylko podpiszcie, po, po, podmieńcie dane. I wtedy zaczyna się etap, kiedy muszę wyedukować klienta, dlaczego nie chcemy tego robić i dlaczego nie warto tego robić. Pierwszy główny powód to treść nieunikatowa nie wyróżni cię na tle konkurencji. A drugi, jakby kradzież, bo to nawet tego słowa trzeba użyć, treści od konkurencji, spowoduje, że wyszukiwarki nie będą przychylnie patrzeć okiem na Twoją stronę internetową. Kopiowanie treści, duplikowanie kontentu, posunę się nawet do użycia słowa, że to jest pewnego rodzaju, oczywiście w nawiasie, przestępstwo internetowe, które może być ukarane tym, że Twoja na przykład pozycja w wyszukiwarkach może być znacznie, znacznie niższa niż tej konkurencji. Także na to bardzo zwracaj uwagę. Jeśli chcesz stworzyć content, to wszystko zależy oczywiście od Twojego budżetu, ale sposoby są proste.
Trzy, które ja mogę Ci zaproponować w tym momencie. Jeśli chcesz na maksa oszczędzać, napisz je sam. Zapro-, za, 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 usiądź sobie, zaplanuj czas, napisz je samemu. Jeśli nie wiesz jak, nie masz talentu do pisania tekstów, zleć je komuś, kto się naprawdę na tym zna. Już za kilkadziesiąt złotych i za, za, za tysiąc znaków jesteś w stanie znaleźć kogoś, kto zajmuje się tym profesjonalnie, więc to nie jest jakiś super duży koszt. A jeśli jeszcze chcesz inaczej, są też takie aplikacje jak na przykład Jarvis, gdzie podajesz tytuł, gdzie podajesz słowa kluczowe i temat i takie narzędzie z automatu, taka inteligencja, e, sztuczna inteligencja tworzy dla Ciebie tekst, który ma w pełni sens i jest dopasowany do Twojego produktu, do Twojej usługi. Więc rozwiązań naprawdę jest dużo. Najgorszym, który możesz zrobić, to skopiowanie tekstu od innej firmy. Więc twórz unikatowe treści dopasowane do Twojego produktu, do Twojej grupy docelowej. Problem czwarty rozwiązany. Idąc krok dalej w temacie kontentu, pojawia się coś, gdzie wcale nie mieliśmy intencji kradzieży treści, duplikowania treści czy kopiowania ich od innych firm. Ale tak się czasem stało. Dlaczego? Mamy plan naszej strony, wiemy jak chce wyglądać, mamy nawet już napisane te teksty. I teraz przychodzi czas wyboru domeny. No bo kiedy ktoś stworzy nową, tworzy nową stronę internetową, wybiera domenę. No i załóżmy, znalazł domenę, która mu pasuje, no i są różne końcówki. P L, com, E U i tak dalej. I ktoś mówi, a dobra, bierzemy wszystkie, żeby konkurencja nie kupiła, żebyśmy nie mieli później kłopotu z tym, to bierzemy te wszystkie domeny. I to jest całkiem zrozumiałe. Problem zaczyna się w momencie, kiedy te wszystkie domeny chcemy podłączyć pod jedną stronę. Bo mimo że nie było w nas w ogóle intencji kradzieży treści od konkurencji, czy kopiowania czegokolwiek, to możemy zostać tak potraktowani przez przeglądarki. Jeśli nie ustawimy dobrych przekierowań, jeśli nie zrobimy tego w odpowiedni sposób i wszystkie domeny będą kierowały do jednej strony internetowej, to musisz wiedzieć, że przeglądarki każdą domenę będą traktowały osobno. Więc mimo że tak naprawdę to będzie jedna strona, to ty możesz zostać potraktowany, twoja firma, twoje strony, jako st-, strony z zduplikowanym kontentem. Czyli efekt może być taki sam, jakbyś miał intencję kradzieży tego kontentu, mimo że tak wcale nie było. Dlatego rozwiązaniem tego problemu jest oczywiście kupienie kilku domen. Sam mam tych domen kilkanaście, ale jeśli mam stronę główną internetową swoją, to tam jest jedna domena. Mam oczywiście drugą domenę, na przykład podpiętą tylko i wyłącznie pod narzędzie Switchy. To mówiłem Wam o tym narzędziu w poprzednim odcinku i tam używam tylko i wyłącznie tej jednej domeny. Do landing page'a używam innej domeny. Do strony z podcastem, który właśnie powstaje, używam jeszcze innej domeny. Warto mieć ich kilka, ale nie warto ich przekierowywać w jedno miejsce, bo możesz zostać, w cudzysłowie oczywiście, oskarżony o kradzież treści samego od siebie, ale tak się może stać i przez to też może być zaniżane na przykład właśnie wartości czy pozycjonowanie Twoich stron, Twojej strony, bo tam będzie kilka domen, ale Twojej strony w wyszukiwarkach internetowych. Więc uważaj na to, bo to jest coś, co wychodzi naturalnie. Oczywiście rozumiem, że chcesz mieć kilka domen, chcesz zabezpieczyć się przed kradzieżą domeny przez konkurencję. To jest zrozumiałe, ale musisz też wiedzieć, że technicznie nie warto tych wszystkich domen kierować na jeden, na jeden Na jeden portal, na jedną stronę, na jeden landing, więc zwracaj na to uwagę. Kolejny problem, rozwiązanie. No i jeszcze jeden temat, o którym koniecznie muszę wspomnieć, bo obserwuję, że już coraz rzadziej, ale jednak w dalszym ciągu dostrzegam, że często na stronach internetowych brakuje czegoś, co nazywa się certyfikatem S S L. Długo było opowiadać, na czym to dokładnie polega, ale dla laika najprostszym sposobem wytłumaczenia jest taka najczęściej kłódeczka malutka przy Twoim adresie internetowym. Żeby to w dużym uogólnieniu wytłumaczyć, to jest swojego rodzaju certyfikat bezpieczeństwa. Certyfikat bezpieczeństwa przesyłanych danych między Twoją stroną internetową a osobą odwiedzającą Twoją stronę internetową. Czyli jeśli ona wypełnia jakieś formularze, wpisuje jakieś dane, to te dane są szyfrowane i po prostu bezpieczne. I z tego co pamiętam, od dwa tysiące osiemnastego roku większość przeglądarek wręcz wymaga zainstalowanego certyfika-, certyfikatu S S L. I co to może spowodować, jeśli tego certyfikatu nie masz? Po pierwsze, jeśli nie ma tej kłódeczki, to w najgorszym wypadku koło Twojego adresu internetowego wyświetli się niezabezpieczona. Co z doświadczenia wiem, że u wielu osób może budzić pewne wątpliwości. Jak to? Jestem na stronie poważnej firmy, a tam jest napisane, że jest niezabezpieczona. Zdarzało się, że wiele osób pytało mnie o to i na przykład wychodzi z takiej strony internetowej. Drugi powód, w takim skrajnym przypadku Twoja strona może, może nawet być zablokowana. Może pojawić się monit, że link prowadzi do niebezpiecznego miejsca w internecie. I takie monity czasem się wyświetlają poprzez złą konfigurację albo całkowity brak takiego certyfikatu. Po prostu mimo, że Ty patrząc na swoją stronę mówisz wszystko fajnie, mamy stronę internetową, to docelowo na przykład z reklam przekierowanie do tej strony może nie działać. Wyślesz komuś linka i on do tej strony nie trafi, bo link będzie, załóżmy H T T P S, czyli to będzie link do stron z certyfikatem, a z jakiegoś powodu ona się nie otwiera, bo na przykład certyfikat nie jest aktywny albo w ogóle nie jest zainstalowany. Więc na to zwróć uwagę, bo to mały szczegół, ale może mieć duże znaczenie i w pozycjonowaniu, i w odbiorze Twojej strony, i w ogóle w dotarciu na Twoją stronę internetową. Więc mam nadzieję, że, że rozumiesz. I taki certyfikat możesz kupić u swojego hostingodawcy. Często rocznie to kosztuje kilkadziesiąt złotych, także to są naprawdę niewielkie nie, niewielkie kwoty. A jak już naprawdę chcesz oszczędzać, to jest nawet opcja czegoś, co się nazywa Let's Encrypt, czyli to jest bezpłatny certyfikat S S L. Jest taka organizacja non-profit, która wydała taki certyfikat i dobre hostingi mają to już w standardzie, że możesz po prostu bezpłatnie nawet taki certyfikat S S L u siebie zainstalować. Jeśli nie, wchodzisz na ich stronę, też zakładasz sobie konto, możesz tego typu certyfikatu używać i on już jest znacznie lepszy niż taki całkowity brak tego właśnie rozwiązania, jakim jest S S L. Więc zwróć na to uwagę również na swojej stronie internetowej. Zwróć też uwagę na pozostałe punkty, o których dzisiaj powiedzieliśmy, bo to naprawdę niby niedużo, a robi ogromną różnicę później przy konkurowaniu z innymi firmami, przy pozycji w wyszukiwarkach, przy odbiorze Twojej strony internetowej. Więc weź to pod uwagę. Mam nadzieję, że takie treści niosą dla Ciebie wartość i coś wyniosłeś z dzisiejszego odcinka, żeby coś wdrożyć, zmienić na swojej stronie.
Zachęcam, jeśli macie pytania, dajcie znać w komentarzach. Na każdy komentarz oczywiście odpowiadam. Jeśli będzie merytoryczny, treściwy, to chętnie pomogę w ustawieniu czy w zmianie, doradzeniu tego, co dla Waszych stron internetowych będzie najlepsze. Zachęcam Cię też do dołączenia do grupy na Facebooku, która nazywa się Skuteczny Marketing i Sprzedaż. Link do tej grupy znajdziecie w opisie do tego odcinka. Tam po pierwsze możesz zadać więcej pytań, rozszerzyć temat, możesz dowiedzieć się więcej w aspektach, których, o których mówimy w odcinkach. Spotkasz też osoby podobne do siebie, czyli przedsiębiorców, osoby interesujące się marketingiem i sprzedażą, gdzie możecie wymienić się doświadczeniami, czy zwyczajnie po prostu porozmawiać na tematy związane z marketingiem, biznesem, sprzedażą i brandingiem. Więc zachęcam, dołącz do tej grupy jeszcze dziś. No i na sam koniec po raz kolejny poproszę, pomóż mi w rozwoju tego kanału, zostaw już teraz łapkę do góry, jeśli jeszcze tego nie robisz. Pod tym wideo to ma duże znaczenie dla mnie, bo jeśli jest więcej interakcji, to YouTube dociera z moimi treściami do większej ilości osób, a to dla mnie jest w pewnym sensie wynagrodzeniem mojej pracy, którą wykonuję, nagrywając tego typu odcinki całkowicie bezpłatnie. Mam nadzieję, że już subskrybujesz. Jeśli nie, to pamiętaj, czerwony przycisk i obok jest dzwoneczek, który spowoduje, że będziesz na bieżąco informowany o materiałach na tym kanale, które będę dodawał w przyszłości. Dziękuję Ci bardzo, że dzisiaj byłeś ze mną. Mam nadzieję, że do zobaczenia już za tydzień. Trzymaj się. Wszystkiego dobrego. Cześć!